Rowerku, tak cię pokochałem, a ty tak mnie zdradziłeś. Dajcie spokój, to się, tu się takie rzeczy dzieją. Wszystko działało dobrze przez tydzień około. Później, tak jak pisałem, rower jakby słabiej wspomagał. Później, jak już nie nagrywałem vlogów, to się raz wyłączył przy dworcu zachodnim. Wtedy, gdy tam bombę znaleziono czy coś, to tu ewakuowano cały budynek. Wtedy podjeżdżam, policja mówi, że nie można jechać i rower mi się wyłączył. <laughs> I zaraz go włączyłem, było dobrze przez kolejny tydzień mniej więcej. A następnie rower zaczął się ponownie wyłączać jakieś kilka dni temu i to już tak pięć sześć razy na dzień się wyłącza. No jeszcze różne inne cuda się dzieją, na przykład ekran mu tutaj miga jaśniej, ciemniej, jaśniej, ciemniej, wtedy się wyłącza. Z kolei po takim wyłączaniu się później powiedzmy, że przez dwie godziny dobrze pracuje znowu, ale słabo wspomaga. No i to takie, takie cuda się dzieją. Niestety, jak ktoś chce kupić ode mnie ten rower, zapraszam. Cena będzie atrakcyjna. Ja już nie lubię rowerów z silnikiem Shimano. Elektrycznych, wspomaganych, fabrycznych. Już chyba wolę te konwersje. Jeżeli już ma być jakiś elektryk. Ja już nawet nie jadę, tylko idę po prostu. Bo tutaj mam odbiór w Lukma Kebab pierwszy. Dzisiaj tylko dwie i pół godziny pracy. Zdjąłem ten pasek, który tutaj trzymał ba- baterię w zasadzie, ale no, tu jest coś nie tak, bo wczoraj byłem u Bartosza, odebrałem kluczyk do tego, żeby wyjąć baterię, sprawdzić, czy styki są w porządku i tak dalej. Ale nie umiem jej wyjąć. To przekręcam, tu y, y, prze-, klikam do dołu i próbuję odciągnąć, ale ta bateria w ogóle nie schodzi, także tu się jakieś dziwne rzeczy dzieją. <laughs> Dziwny rower, ale tani był przynajmniej. Teraz już wiem chyba, dlaczego taki tani. Zobaczymy, czy dzisiaj się będzie wyłączał, czy nie. Dopiero zacząłem. Dajemy na high. Baterii nie ładowałem, jest siedemdziesiąt jeden kilometrów. Po dwóch dniach pracy krótkich, bo niestety krótkie ostatnio znowu się dostaje dyżurki. Dwa dyżury oddałem, jeden siedmiogodzinny, jeden czterogodzinny w długi weekend. No i później na następny tydzień, czyli na ten, który teraz jest, dali też krótkie właśnie, jakieś takie po dwie godziny, znaczy dwie i pół godziny, trzy godziny, trzy i pół i dopiero piątek, sobota, niedziela mam po siedem godzin. Także mało. Muszę robić teraz dziennie po dziesięć dostaw średnio, żeby zrobić te czterysta w miesiącu. No zobaczymy, jak dadzą na przyszły tydzień. Wczoraj dostarczałem na Powiślu, podjeżdżałem tym rowerkiem na tych tam stromych podjazdach, na najbardziej stromej ulicy w Warszawie, no i no ładnie, to idzie w górę, dobrze tam. To jest wielka różnica jednak mieć nawet zepsutego elektryka, który jakoś słabo wspomaga, a mieć zwykły rower, no to ten zwykły jednak i tak będzie słabszy niż lekko zepsuty elektryk. Ale patrzcie, on działa, jak ktoś chce go kupić, to działa, widzicie? Może się nawet nie wyłączy dzisiaj. Dzisiaj sobie obejrzałem, znaczy obejrzałem, poczytałem komentarze tylko pod filmem na kanale Taba na rowerze o tych silnikach, z takim, rozmowa z takim chłopakiem, który naprawia te silniki. No i tam ludzie piszą ogólnie, że brakuje części, że Shimano nie zapewnia w ogóle żadnych części zamiennych do tego. Tam trzeba co jakiś czas łożyska wymieniać na przykład, ale nie można ich zdobyć, więc Straszna lipa po prostu. Bardzo zła obsługa klienta, jak widać. No i ten, co naprawia te silniki, to pisze, że często, znaczy często, że czasem już po trzech tysiącach kilometrów przebiegu już są do naprawy. No to dajcie spokój, co to jest trzy tysiące kilometrów, kurde, rok albo pół roku na dostawach. Tak więc nie, nie jestem zadowolony, chociaż teraz jedzie, no. Możliwe, że te styki gdzieś tam się, coś tam się z nimi stało i trzeba by je przeczyścić, ale no na razie to ja tej baterii nie umiem wyjąć nawet. O właśnie, nasz ten bloger ma taki sam rower, to może mi podpowie, jak się wyjmuje tę baterię, bo Bartosz mi tu napisał, jak się to robi. Przekręca się kluczyk, ciągnie się tamto taki przełącznik do dołu i już, ale to jakoś nie idzie w moim przypadku. Natomiast rower jedzie póki co, ładnie wspomaga w tej chwili. Mm, zobaczymy. Skręcam w prawo w instalatorów i lecę na, na tę rozkopaną ulicę. Czyli przepracowałem czternaście dni bez żadnej przerwy. I to takie długie dosyć dyżury. Wtedy na, narobiłem sobie tych godzin. Chyba no, ponad dwieście pięćdziesiąt zrobiłem e, przez ten czas. Druga połowa miesiąca, więc y, wystarczy, że zrobię sto pięćdziesiąt, żeby mieć te czterysta, no ale kurde, godzinek nie dają. <laughs> A inni ludzie też nie oddają za bardzo. Z tym jest też problem, że mało kto oddaje, bo mało ludzie dostali, to i mało oddają. W Warszawie nadal ciepło. Ogólnie to był bardzo ładny miesiąc, póki co. Bardzo mało deszczu. Dzisiaj chyba dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem stopni nawet, ale jakiś taki chłód czuję. Jakiś taki chłodny wiatr. No i dojechałem. Ulica Równoległa siedem po prawej stronie. Przynajmniej skuter Amperii dobrze mi służy. Z Moniczką jeździmy. Wczoraj sporo przejechaliśmy. Ja pojechałem do Bartosza wczoraj właśnie po te... Po instrukcji obsługi do tego roweru, która w ogóle jest od innego roweru tak naprawdę. Słabe te instrukcje bardzo. I ta od Krossa, i ta od Shimano. To dotyczy jakichś innych w ogóle rzeczy. Nie no, trzecie czy na które mam jechać? O, miga. dwieście siedemdziesiąt cztery dostawy mam teraz i nic nie wpadło. No trochę jest takich przestojów ostatnio, wiadomo. Dobra, odpinam. Jadę. Ja go lubię, kurde, jakby działał. Jakby był wykonany w taki sposób, że można mu ufać, ale to jest najwidoczniej nie jest tak wykonane. Dobra, włączam. Zainstalowałem sobie apkę eTube do y, obsługi tego silnika przez telefon, no, chociażby do aktualizowania oprogramowania, no ale to oczywiście nic, nic nie dało. Po prostu mam najnowsze oprogramowanie sprzed roku, z dwa tysiące dwudziestego czwartego i tyle. E, ale to nie, awaria nie znikła. No ale nie wiem, poruszałem tą baterię ostatnio tutaj, tutaj poszarpałem kluczykiem sporo dzisiaj, <laughs> żeby coś, coś się zrobić, coś pomóc, otworzyć, w ogóle spróbować zdjąć baterię nawet, ale się nie dawało. Ale może styki już się przeczyściły od samego ruszania.
Ech. <laughs> Ale narzekam dzisiaj, ale jest na co też. Jedyne co dobre, to że Bartosz dał mi jednak cenę taką jak za zepsuty rower, nie jak za nowy. Znaczy nawet nie jak za używany, tylko jak za zepsuty po prostu. No nie zdążyłem, nie można tak sobie iść i gadać, ale chyba samochód tu jedzie. Nie. O, wpadło coś. No, wpadł mi McDonald's Łopuszańska. No dobra. Podoba mi się, co tutaj robią, bo tutaj jest co prawda budowa, przebudowa tego skrzyżowania, ale za to ruch jest puszczony. Można sobie jeździć, tam ludzie mogą sobie tam chodzić pomiędzy tymi koparkami. Bardzo dobrze. Nic nie jest poblokowane, tylko takie, takie roboty drogowe z udziałem ludzi. <laughs> Pieszych, samochodów, rowerzystów, skuterów. O, a tu pętla autobusowa. No ale już jesienne liście tutaj na drzewach i pospadały też już z drzew. Na razie działa ładnie, wspomaga, ci-, cicho działa silnik, bo jemu się już zdarza też głośno działać. Ale to właśnie wtedy jak mu te, nie wiem co tam, napięcie skacze czy coś, no to on wtedy właśnie tak jęczy, prawie wcale nie wspomaga. Takie to rzeczy się dzieją. Ludzie też piszą, że im się psuje ten czujnik nacisku właśnie, no też tak myślę, że to jest skomplikowana rzecz. Nie wiem, czy u mnie już nie jest zepsute, bo to inaczej działało na początku chyba. <laughs> Ech, no ciekawe, ile można wycisnąć z tego. Ten nasz bloger ma, ile już przejechane mówił, szesnaście tysięcy i żadnych problemów, no. A ja co, dwa tysiące dwieście? Coś takiego mam tych kilometrów, nie wiem w sumie jak to się robiło. Tu się coś przytrzymywało? Nie. <laughs> W sumie powiedziałem, że ładnie działa, ale już, już jakieś jęki wydaje z siebie. I słabo mnie wspomaga już. No, muszę, wiecie, jak ja muszę tu cisnąć. Tam jest napisane w instrukcji, że jak się bateria zużywa, rozładowuje, to że on wtedy już nie wspomaga z pełną mocą, tylko słabiej. Więc może... No ale co, dopiero w połowie ta bateria jest. A nawet nie. A miałem taki dziewięciogodzinny dzień pracy, gdzie mnie rzuciło na Bielany, to pierwszy, którego nie nagrywałem chyba tego vloga. Pierwszy taki dzień i e, wtedy przejechałem sto kilometrów, dziewięćdziesiąt pięć i jeszcze było czterdzieści chyba zasięgu, czy trzydzieści pięć, coś takiego. Także ładnie. Dużo, ładnie, pomagał mi wtedy. Jeszcze deszcz padał. Ja myślałem, że to te rowerki, te konwersje to są właśnie takie wadliwe, coś tam się rozłącza, przeciera i tak dalej, że kiepsko wykonane. Że te firmowe to są super rozwiązania trwałe, a tu widzę na odwrót jest. Najwidoczniej. Może i elegancko to wygląda, ale o, nóżka tutaj trochę gorzej wygląda w tym rowerku. Ale też silnik przy saporcie. <laughs> Konwersja. Shimano robi najlżejsze te silniki, podobno jeszcze można Boscha, jakieś tam Yamahy i tak dalej. Bosch przynajmniej części udostępnia zamienne do swoich podobno. Jeszcze nie gotowe. No dzisiaj ja mam dwie i pół godziny, to spoko, nawet jak mi się rower wyłączy całkowicie, to dam radę, ale piątek, sobota, niedziela mam po siedem godzin. To będzie jak wtedy mi się wyłączy.
Hmm. Dzisiaj to rozważałem, czy nie jeździć zwykłym rowerkiem, tak po prostu. Chyba pewnie wrócę na zwykły w końcu, tak, tak, taki będzie finał tej historii. No ale film chciałem nagrać, to ja poza tym chciałem sprawdzić, czy też się będzie wyłączał dzisiaj, tak jak wczoraj. Wczoraj się wyłączył chyba pięć czy sześć razy w ciągu godziny, a później przez dwie godziny był spokój, już się nie wyłączał, także o, tak to jakoś działa. No jak miło, ktoś zamówił McDonalda z napojem, ale napój w butelce. Oj, to się, to się tak rzadko trafia, nie wiem czemu w sumie. Pewnie drożej wtedy płaci klient za butelkę. No, nasz bloger nagrał mi tutaj dwie nagrywki, tłumacząc, jak się zdejmuje baterię. No mówi, że bardzo łatwo powinno się to robić i intuicyjnie, no, no powinno, ale tak tutaj w tym egzemplarzu tak nie jest. I mówi, że jak jeździ na serwis do Krossa, to że oni znają się na rowerach dobrze, ale nie na elektrycznych. No tak myślałem, że to jest, te elektryczne rowery to brakuje specjalistów od nich, tak naprawdę nikt nic nie może zrobić. Firma nie udostępnia części zamiennych i o. I macie współczesny y, y, rynek rowerów elektrycznych, markowych, drogich. O, widzicie, nasz vloger, szanowny Łukasz Dębski, pozdrawiam. Nagrał mi jeszcze jedną nagrywkę. Teraz jak ja otworzę tę furtkę? <laughs> Będzie otwarta teraz tu? Tak. E, I, mu, I mówił mi na tej nagrywce, że w prawo się, znaczy baterię się w bok ściąga, nie do dołu. Aha, to może i faktycznie, Bartosz też mówi, że to jest łatwe, ale ja do dołu ciągnąłem głównie. No pokażę wam zresztą, jak to wygląda. Tak, mam kluczyk, znaczy teraz nie będę, mam go przy sobie, ale nie chcę teraz rozłączać, bo <laughs> przekręcam kluczyk w prawo, tutaj do dołu daję to i to i na bok, tak? A ja do dołu chciałem w tą stronę, w tę, na dół, a to nie szło. Dobra, może po powrocie do domu się uda jeszcze. W ogóle instrukcja obsługi Shimano do tego silnika to tam zabawnie opisuje, że zaraz, jakaś sofa tu stoi, że ten tryb high to jest tylko jak się pod górę jedzie. Jak się jedzie po poziomym terenie, to na normal się powinno jeździć. <laughs> No ale kto tak robi? Wszyscy jeżdżą na high cały czas raczej. E, teraz szuk mi wpadł, odbiór w szuku, a dostawa aż na Krochmalną w centrum. No to nieźle wylatuje. Wczoraj to w ogóle na Saskiej Kępie skończyłem, a trzy godziny tylko pracowałem. A zaraz, ja tam powinienem pojechać. Działa, działa, może jeszcze będzie dobrze. Pierwszy raz jadę tędy. Mówiłem na różnych vlogach, że muszę w końcu tędy kiedyś przejechać środkiem tej, tego wzniesienia i jadę. Przypadkowo tu trafiłem. <laughs> Jesień, znaczy no nie no, jeszcze lato, ale, ale już takie jak widać.
Kurde, zima niebawem, a ten rower na zimę to no nie za bardzo. Samochodu nie mam. Przydałby się może ten, ale skuterem teraz benzynowym, przy tych stawkach nowych, przy rozliczaniu za kilometr, nie, chyba nieopłacalne. Przydałby mi się jakiś gracik Kymco na zimę spalinowy, bo elektryczka nie chce zamęczyć. Elektryczek dobrze, dobrze jeździ, nie chcę go zakatować. Albo jeszcze jednego elektryczka mieć, o, na dostawy. Ale ludzie sprzedają bardzo drogo, bo ja za pięć siedemset kupiłem ten używany, a inni sprzedają po, kurde, używany po dziesięć tysięcy, no, po dziewięć. Szaleńcy jacyś. No, o tej godzinie to nawet od razu dostałem zamówienie, już czekało. I lecę na Krochmalną, ale daleko. Kawał drogi. Ciekawe, czy się wyłączy. Kurde, tylko jeden pas tu jest. To tak samo jak wczoraj na moście Poniatowskiego, że się jedzie tylko jednym pasem, tym lewym, bo prawy jest zamknięty. Ja jechałem dwadzieścia pięć na godzinę i samochody za mną musiały z taką samą prędkością jechać, niestety. No tutaj się mieszczą, ale tam nie, tam się nie mieściły. Tam bardzo wąsko jest obecnie. No i dojechałem do centrum, właśnie w tej chwili się wyłączył po raz pierwszy dzisiaj. Zobaczmy, czy da się włączyć. Chyba trochę mocniej wspomagał tuż przed wyłączeniem. Czasem się nie włącza po prostu. Dobra, włączył się, ale to wiecie, za chwilkę może się znowu wyłączyć. Eee, no niestety, myślałem, że może się już te styki. Bardzo ciężko się rusza. O, dopiero teraz. Ale i tak jest ciężko, taki jak opór taki duży, kurde. A on pokazuje, że używa sto procent wspomagania, a wcale tego nie czuć. Jakby go coś blokowało i to tak, no to już od dawna, to już na tych vlogach pierwszych miałem to, to poczucie, znaczy pierwszych tych ostatnich dwóch. No ja to już jak się raz wyłączył, to teraz może mu się taka seria trafić wyłączenia, później znowu się uspokoi, tak to jakoś jest. <laughs> Ech. No dobra, na razie działa i to, to mnie cieszy, że w ogóle jak się wyłączy, to się włączyć daje. A nawet jak się nie daje, no to daje się pedałować, tylko że bardzo ciężko. I ponownie się wyłączył przy hamowaniu tym razem. No tak, przy hamowaniu często się wyłącza, znaczy często, jak się wyłącza, to przy hamowaniu zazwyczaj. Ale czasem po prostu na postoju zwykłym, a czasem w czasie jazdy. A w sumie nie ma reguły żadnej. My teraz mamy w apce czat, że możemy z klientami pisać. No i pierwszy raz klientka do mnie napisała. Właśnie jak jechałem, to dostałem jakieś powiadomienie, patrzę, coś tam co, coś pyszne do mnie pisze i myślałem, że to jakieś ogłoszenie jest pyszne, a to klientka pisała. I co, wtedy trzeba wejść w czat i kliknąć, bo nie ma jakiegoś takiego znaczka w aplikacji, że ktoś napisał, znaczy, że klient napisał. Trzeba sprawdzić samemu. Winda przyjechała, ale pojechała do dołu. Źle kliknąłem, trzeba klikać do góry, jak się jedzie. A nie, obie się zapalają, także lipa, nieważne gdzie się kliknie. <laughs> I ludzie się zatrzymali, mówią, że do dołu jadą.
Okej, czyli no fajnie, że możemy sobie pisać z klientami, ale już dwa razy pisałem do klientów i nigdy nie wiadomo, czy oni to, czy oni w ogóle to zauważyli, nie, nic mi nie odpisywali, także lepiej i tak dzwonię w końcu. Na to wychodzi. A jak ten rower już tak będzie działał przez wszystkie kolejne lata, ale będzie działał, czyli będę jeździł, włą-, wyłączał, on się będzie wyłączał, ja go będę włączał i tak w kółko. Można tak? Wpadła dobra buła na Solidarności gdzieś tam w stronę Żytniej. No Żytnia to długa ulica. W stronę, no na zachód. I jadę już do dobrej buły, do końca pracy jeszcze tylko godzina, ale szybko minęło. No ale nie dziwne, skoro dostałem dwie i pół godziny dyżuru. Ale malutko, a jutro też mam dwie i pół godziny, tylko że na szesnastą. O, jeszcze ciekawiej. Idzie tam wycieczka Brytyjczyków z przewodnikiem i on im mówi, że... O, wyłączył mi się rower właśnie. No nic, podjadę na wyłączonym. I on im mówi, że o, tam te zielone budynki to są głównie seks, seks shopy i kluby z, ze striptizem. I, i się śmieje z tego, że, że nazwa ulicy to Jana Pawła drugiego. <laughs> I akurat zagłębie seks shopów jest tutaj. No i to, trzeci raz się wyłączył. I dziwne, że to się wyłącza, skoro, skoro on w ogóle prawie nie wspomaga. No, jakoś jedzie jak, jak trup. Normalnie jakbym jechał na rowerze bez wspomagania. To tak samo działa. Prawie. Jeszcze raz mi się wyłączył przed chwilą, to już czwarty. Ej, zaraz, co to nie ma przejazdu? Kurde. Co oni tu robią? Ale tędy jest. No, cholera, nie wiem czy jest. Mam nadzieję, że jest. <laughs> Skoro chodnik idzie. Ciekawe, co, co oni tu... Co to, taki piękny parking będą robić? Czy ścieżkę dla rowerów po prostu? Nie wiem, to chyba był... Co tu było wcześniej? Parking chyba. Co by to było, jakby się windy tak zacinały jak mój rower i wyłączały? Cztery dostawy dopiero, dwie godziny... A nie, nie dwie godziny, godzina i czterdzieści pięć minut pracy. I dziewięć złotych napiwków już na te cztery dostawy. I wpadł madras. Madras, dawno nie odbierałem. Z ulicy Wolność. I jadę, gdzie? Co to jest? Jakaś Płocka? Na Wolską, okolice Skierniewickiej. Dobra, bo to może być ostatnie już w sumie. No ale jak ja mam robić średnio po dziesięć dostaw dziennie, nawet dziesięć przecinek trzy, to z pięcioma dziennie to nie wyrobię. Na szczęście jest dobrze, że no będę miał te siedmiogodzinne dyżury, no to tam, tam nadrobię za to. Może się uda, a może mi jednej zabraknie. Zależy wszystko od tego, ile mi dadzą na kolejny tydzień. Podałem w pełno dyspozycji. Patrzcie, jak facet Porsche postawił. Czy babka? No, no w sumie dobrze, bo furtka nie zahacza. <laughs> To co? To jest mój czterdziesty dziewiąty odcinek vloga pomarańczowego na rowerze, więc jeszcze nagram pięćdziesiąty i to koniec w tym roku. To pięćdziesiąty będzie wtedy, jak zrobię tą czterysetną dostawę. Dostawę. Albo trzysta dziewięćdziesiątą ósmą. I ani, <laughs> ani jednej więcej, niestety. Ale to by było złe. Dostarczone do słynnego bloku Skierniewicka trzydzieści cztery. Trudnego, jak się nie zna. I dwadzieścia minut do końca już nic nie wpadło. A nawet szkoda, bo coś krótkiego bym przewiózł, bo wiecie, zależy mi na ilości dostaw jednak. No ale dobra, jadę już.
Do mieszkania i na zakupy skuterkiem elektrycznym. Później Moniczkę wiozę do Blue City. I jakie jeszcze mam zadania? Jutro wiozę ją do pracy, ale nie przywiozę, bo już... O, czekajcie, wpadło jeszcze jedno krótkie. <laughs> Tak? Nie przywiozę, bo do szesnastej. Tak, coś tu jeszcze krótkiego. Kebab, o dobre, dobre. W stronę Ochoty na Kolejową. Chill kebab z towarowej. W stronę Ochoty na Kolejową. Dobre, właśnie jeszcze jedno. Jo, cieszę się. Na razie się nie wyłącza, na razie jeździ. Ktoś tam w komentarzu napisał jakiś czas temu, że jak tak odwracam kamerę na swoją twarz, to niszczę ten klimat jazdy czy coś takiego. No jak to? Ta moja gęba to jest, kurde, znak rozpoznawczy tych vlogów. Wszyscy inni to tylko do przodu mają kamerkę skierowaną. Ja na siebie co chwilę odwracam. Dobra, i tutaj za tymi biurowcami są też y, bloki mieszkalne, apartamentowce powiedzmy. I tam dostarcz-, dostarczone. Tutaj budują kolejny apartamentowiec. O, zaraz, to tu można wjeżdżać. Aha, dobra. Klient co prawda zły blok zaznaczył na mapie, ale ja tu się nie dam nabrać. Ja wiem, gdzie jaki się znajduje. Dobra, jak tam statystyki z dzisiejszego dnia, bo to już koniec. Ile tam? pięć, pięć minut do końca zostało. Odczytam, nie będę pokazywał może. Chyba że będzie widać, będzie widać. E, w sumie dwieście siedemdziesiąt dziewięć dostaw. Dzisiaj sześć. Dzisiaj dwadzieścia jeden kilometrów i pół. dziewięć złotych napiwków, a w sumie dziewięćset siedemdziesiąt siedem kilometrów. Czyli myślę, że jak tak policzyć z tymi dojazdami, których w apce nie ma, no to tysiąc kilometrów zrobiłem w sierpniu na tym elektrycznym. No i ma dlatego, dlatego ma teraz dwa i pół przebiegu. Dajcie spokój, dwa i pół tysiąca kilometrów przebiegu i już się psuje, no. A czerwony rower, moja dameczka, sto tysięcy kilometrów ponad i, i jeździ dalej. <laughs> W sumie miło byłoby wrócić na rower zwykły, ale kurczę, może taki, taki leciutki, jakiś taki fajny, wiecie, bardziej kolarski. Nawet może nie kolarski, taki miejski, ale taki lekki, z cienkimi oponami, żeby lżej się jeździło, bo ja już jestem przyzwyczajony, że się lekko dosyć pedałuje. O, tutaj to bardzo często dostarczam. Wczoraj trzy dostawy tutaj, z czego jedna z tego budynku do tego samego. O, wyłączył mi się. <laughs> No to pięć razy jednak. Z tego samego budynku i ten. I ktoś wziął moje zamówienie, zabrał, bo tam łatwo w sumie w jednym lokalu. No i musieli jeszcze raz robić. Aż ty, pięć razy się wyłączył. To dobrze w sumie na vloga. To miał być vlog o wyłączającym się rowerze. Jedź do domku, ale słabo wspomaga.
Dobra, może dojadę. Ale Białobrzeską sobie wracam do domu, bo tam na Grójeckiej te takie te wykopy już nie chce mi się. O, jaka tam śruba leżała fajna. W sumie może by mi się przydała do... E, bo ostatnio zamieniłem w tym, w skuterze elektrycznym ten stelaż na, na kufer. Ten ładny zdjąłem, elegancki, a założyłem ten standardowy z rurek. I śruby trochę nie pasują, bo są trochę za długie. To się jakoś tak trzyma, na słowo honoru wszystko. Znaczy trzyma się, ale przydałaby się tam krótsza śruba jednak. A nie dostałem jej w zestawie, więc... Um... A kufer to w ogóle wziąłem od Kymco, tego starego Kymco Agility, czarny kufer od tego skutera, który Bogurowi sprzedałem i mu ukradli. I mam nieładny w sumie, ale za to fajny kufer Shad firmy z logiem Kymco, raczej z logo Kymco. Ale i tak przydałby się taki kufer na dwa kaski aż. Tylko by to głupio wyglądało na małym skuterku elektrycznym. I już białobrzeską stronę mieszkania, w stronę Moniczki, w stronę miłości. No jeszcze raz mi się wyłączył. Cyk, cyk, cyk i jedziemy dalej. <laughs> Zaraz baterię w domu zdejmę, ale tu już nie będę tego nagrywał, bo musiałbym mieć trzy ręce. O, Moniczka mogłaby trzymać aparat. No ale dobra, sam to tam, o ile w ogóle da się zdjąć ta bateria, bo ja nadal jeszcze nie umiem póki co.